Robisz... Ło!
Ło, to sketchy trochę.
Polska górą! Yes! Yo! Za ciemno aparat ustawiłem. Yo, siemaneczko, jesteśmy na La Poma Bike Park w Barcelonie. Jest z nami pan Zenon, witam serdecznie.
Witam, witam serdecznie.
Wczoraj był pierwszy dzień w sumie jazdek. Się rozjeździliśmy, nie nagrywałem nic, bo chcieliśmy się wczuć. Tam jest taki ziomek powalony. Leci sobie, to nagramy go. Nie wiem, czy nie jest za ciemny aparat, ale pyk, dużo od razu. Troszkę dzisiaj wieje, wczoraj mniej wiało, ale jest fajna pogoda. Zapowiadało się deszczowo i zimno, a jest ciepło i słonecznie, <laughs> więc jest super. No w czwartek pada, ale co to wiecie, to tam najmniejszy problem, jakby przez 4 dni padało, a takie 4 dni fajnych jazdek. Mamy jednego propeina, drugiego propeina. Czekaj, o, elegancko. Trzy rowery mamy złożone. Przy transporcie się tutaj lekka kraksa wydarzyła, chociaż miałem folię bąbelkową, ale ona musiała się zsunąć i no coś musiało tam obcierać, no nie wiem. Jest lipa, pajka mam obklejonego folią ochronną ze Stick Shop Studio. <laughs> Zapraszam. Pajk nie jest obrysowany, więc jest super. No, ja mam brakeless, bo ten hamulec, co na tam dwa odcinki temu chyba tato Huberta mi naprawił, no to jednak puściło, ale i tak długo trzymał, więc i tak jestem zdziwiony. No właśnie, dzisiaj kupiliśmy nowy hamulec u Zenka. Taki o, jakiś fajny taki z szurem.
Losowy.
Ja mam też sztycę. Kupiliśmy też dzisiaj dla mnie sztycę, ale siodła jeszcze nie kupiliśmy i myśleliśmy, że La Poma w swoim sklepie...
A dlaczego potrzebujesz nowej sztycy i siodełka?
Zaraz powiem, bo myśleliśmy, że La Poma będzie miała siodełka, a nie miała, jestem w dupie, ale tam się, nie wiem, ogarnie może kiedyś. Właśnie, kupiłem sztycę, bo mam aktualnie taką zastępczą od Krzysia, któremu dziękuję, że mi pożyczył. I tak nie zdaję egzaminu, ale żeby chociaż pojeździć będzie git.
Ale dlaczego masz od Krzysia?
No bo zostawiłem, znaczy nie ja zostawiłem, ale no zostało, sztyca z siodłem została w Polsce, nie muszę się tłumaczyć, no trudno, zdarza się. Wszystko wziąłem oprócz tego, no i tyle. Ale wziąłem aparat, wziąłem GoPro, to najważniejsze. Teraz rozgrzejemy na stolikach trochę klipów z GoPro, trochę z aparatu i pójdziemy na gąbeczki i potem na airbaga, który jeszcze nie jest napompowany, ale potem go włączymy i robimy bangerki, nie panie Zeniu? Oni. Ale ci co nie śledzą Instagrama, to nie będą widzieli, a ci co śledzą na bieżąco, to są CGM-ki, więc wpadajcie. Brand MTB2, nazwa Instagrama ze Stick Shop Studio, pyk, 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 bang, bang, bang. Fajnie siedzi, wycięty, jest pyk wlepa, elegancko, zapraszamy, stickshopstudio.pl, ale jasno, dobra, lecimy już bez gadania.
Jest wlepa.
Yo! Yeah! Whip it! Ło. No nie doleciałem. Wow. Nie wiem, mnie to nie obchodzi. Same X-upy, widzowie, ale wieje. Pyk. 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 Wrap it. Jelena. O! Mam już fajne siodło, bo za nim pożyczył six-packa. Fajnie trzyma siodło, fajnie trzyma kolana. I coś teraz pokręcimy kierownicą. Jakieś same jakieś śmigiełka, jak się jeździ. Ło! No i to może to jest jeżdżenie, a nie. To jest jeżdżenie. Tak można latać. Znowu same barspiny. La Poma Bike Park. Jakieś linie. Ło, jak mnie zniosło. Ło, mnie zwiało. Akurat teraz wiało. Dosyć mocno.
Max Fredrickson trick. Ale wieje. O shit. Kasztan.
Styl. Yo. Yo! Yo! Nie wiem, ale albo mi się wydawało, albo powiedział, że miał być Fredrickson.
Jesteśmy na bagu. No i co? Robimy flipka. Zaczyna trochę padać, ale damy radę. Muszę teraz to zrobić. Staram się jak skurczysyn, ale robię to. First flip in life. Yeah. Okay.
Go chilling.
Okay. Thanks. Okay. Jest! Przełamałem się! Yo! Ale to jest luźne, kurde! Robię to! O shit! Ale fajnie, bo jest śliska. Teraz nie dokręciłem. Jo, zajawa! O, dobrze, że była śliska, nie, bo jest mokra od deszczu. Nie dokręciłem, ale śliska jest, dobrze! Jak Rezi działa! Śliska jest lepsza niż sucha, bo ześlizgujesz się. Polska górą!
Too hard, I need a break.
Jest!
Bitch, I'm like a boat, I'm like the way need to slow down.
Jest! Jeju, jakie to jest piękne uczucie!
That's just what they say, shit. I'm on a roll now, Santa's making lists, bitch.
Ile czekałem na ten moment w życiu, nie?
These what they want, see, but they don't ever say shit. Back to the basics, you gotta keep your patience. Risk.
Yo!
I don't think they ready for the shit. Take a flight to Cali for the bit. They don't ever wanna see me win.
Dobra, witam serdecznie w dniu kolejnym. Dzisiaj atakujemy streety i pierwsze streety, jakie chcemy zaliczyć, to jest Sport Forum. Niestety taki normalny dojazd, gdzie każdy zawsze dojeżdżał, jest zamknięty, więc musimy kombinować tak, żebyśmy jakoś dojechali jakoś naokoło, jakimś skrótem, nie wiem, zobaczymy. I tyle. Jest dzisiaj super pogoda, wczoraj pogoda nas trochę zaskoczyła, ale na szczęście udało się odjechać flipa, ale dzisiaj będzie poprawiane. Jeszcze kolejne jakieś nowe sztuczki. No i może jeszcze lepsze bęgerki niż wczoraj, więc mam nadzieję, że wam się spodoba i że też wakacje będą udane. Wakacje, no wyjazd na razie, wakacje to będą jeszcze lepsze. Więc będę wam aktualizował każdą nową informację. Jedziemy teraz na najgłośniejszych schodach w Barcelonie. Jest super. Dużo, dużo, dużo ludzi. Jakieś rowerki.
Ja bez hebla pozdrawiam. Jest nieźle. Dobra. Pewnie się będziecie mnie pytać, jak sobie radzę bez hamulca w Barcelonie, nie znając tutaj w ogóle nic. Więc właśnie to jest odpowiedź. Tak średnio bym powiedział. Hell yeah!
Okej, dobra.
Wszystko idzie zgodnie z planem. Have a nice day. Jest, Port Forum! Hell yeah!
Dobra, witam YouTube. Poprzednia próba się nie nagrała, ale lecę Port Forum. Full prędkość, wszystkie korby plus 10. Tam ci nie latają, bo się boją, czy coś takiego. Wymówki. A ja lecę. Ło, to sketchy trochę. O ja pierdzie. O ja pierdzie.
No ale dobra, lecimy. Let's send it. Dobra. Wow! Hell yeah! Fajnie! Zapasem! Yo! Hell yeah! Oh shit! Yeah!
Fake front flip.
You want jelly from Poland?
<laughs> Yeah!
Wait, where are you from?
What?
O, G. Jest G, jest G. Czyli Polska górą.
Polska górą.
<laughs> Yo! Dobra, teraz jeszcze byliśmy na plaży, się wykąpać w morzu. Fajna, korzystna woda, ale jest ogólnie fajnie. No i co? Tutaj Zenek z Kubą pojechali, jeszcze zostałem tutaj, żeby porobić fotki Propane'a i już też zwijamy. Yo! Oh shit. Ładnie, ładnie. Jeep is not a crime. Hell yeah. A, prawie.
Jo! Ładnie, ładnie. To nie nagrałem, ale Olda zrobił przede mną. Ale styl. Jo! Ładnie, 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 ładny linik. Polski trudny język. Widzowie. No, jeepuję tutaj. Widzę. Pod kamerę. Kamera czyni cuda. Dobra, lecimy. Bike Park La Poma Sesh. Hell yeah. Sytuacja typu hell yeah. Trochę wieje, nie? Dzisiaj. Dobra, tam.
Nie czuć, nie czuć. Powiedział barspin?
O, hell yeah.
Barspin? Ej, to był pierwszy barspin na moim rowerze. Yo.
Rower Zenka przebarspinowany.
Pierwszy barspin na moim rowerze.
Jo.
Jak oceniasz?
Fajnie się robi, tak samo jak na moim. Aż dziwne. <laughs> No, sorry, to są te same rowery.
Tak?
To się dziwić.
No to sama rama.
Tak.
Yo, zajawa tu jest, widzę. O, jakieś lokale tam jest. Tam są
Jeeperzy na La Pomie.
jakieś wariaciki. Brian poprawia. Robił tutorial, a teraz sam poprawia.
Owijkę. Sam poprawiam, bo kurde, aż mi krew nie dociera do łapy.
Uuu, źle.
<laughs>
Brian kradnie siodełko moje.
I tak Zenek jest lepszy od ciebie, bo umie olda, a ty nie.
W sumie. Coś do powiedzenia?
Zrobię olda.
On robi double bara, w sensie double flipa. Brian Sikor. Dwóch kameramenów wynajął. Suicide.
Nie, nie jest.
Jezu! Brian. Bar spin. Czysto. Wysoko.
Musi być raz linia.
Flipek. Bar spin. Czysto. Sui bar. Fred. Yo. Perfect line. Chyba taki dziś planował. Bar spin. To wszystko dzięki mojemu siodełku. X-up chyba tam. Yo. Pozdro, pozdro. Pozdrawiamy Polaków ze słonecznej Hiszpanii, gdzie wczoraj lało. Trzy chce kręcić, widzę to po nim. Jedzie. Czysto.
Trzy. Yo! Trzy bary na moim siodełku. Wszystko dzięki mojemu siodełkowi.
Dobra, jesteśmy już tutaj na górze. No i co, zaraz pierwszy skok. Spróbuję się tam szarpnąć. I tyle. Nie, sam do siebie gadam. Odcinki na YouTube'a nagrywam. Yo! Z pierwszej dzisiaj! Yo, ale najsik! Trochę torpedziek, ale był. Zajawa! Leci Zenon. Jest Sigma. A my lecimy. Z salcichem. Dawaj! Leciutko szarpiemy i mamy to. Wow, jak wysoko! O kurde! Polska za granicą, Polacy za granicą. Hell yeah! Lecimy! Pyk! Jo, wysoko! Ło, znowu. Ej, teraz próbuję double flipa. Dawaj! Yo, yo! Yo, stary! Co jest? Czyli na razie jednego i na plecy. I wyrzucić rower.
Na razie to sobie zakręć serio tak mocno.
Mocniej niż normalnie, ale nie z całej siły.
No prawie z całej, tak żeby... Ja na przykład za pierwszym razem zakręciłem z całej, ale wiesz, nie utrzymałem.
No, no, no. Nie, cicho, no.
Double flip!
Uff, shit. Yo, co jest? No? Co ja zrobiłem? Ja zrobiłem dwa salta? Co jest? Ale nosem przywaliłem. Kurde! Nie potrafię mocniej szarpnąć. Dobra, robię to teraz.
Might have been ditched in school, but I bet you that he still learned his lesson.
Yes!
Watching my back while I'm always progressing.
Yes!
Knew I was a king, I won't fall to oppression.
Yes! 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 Yes!
I think that I'm gonna die a legend, 'cause no matter the situation that I'm in, I always move forward progression.
Yes! Yo! Man! Thanks, very thanks! Yes!
Dziękuję bardzo za oglądanie. Tutaj żegnam was z La Pomy. Proszę, teraz jestem popularny dzięki Brianowi. Gdyby nie ja, to on by dwóch salt nie spróbował, także jestem z siebie dumny.
Tak jest.
I ze mnie też, ja z siebie też.
Ciebie bardzo też.
Z Zenka też.
Dzisiaj miałem plan 3 razy odjechać, udało się. Wcześniej tak głową przypieprzyłem, nie wiem, czy nie dobiłem poduszki w ogóle do ziemi. Chyba jakby chwileczkę tam musiałem poleżeć, no. Szybciej, szybciej, dobra, dobra.
<laughs>
Trochę bolało, ale teraz w pierwszej zrobiłem, także też jestem z siebie dumny. Jestem dumny z Briana. Z Zenka jestem dumny za to, że jest.
Jeszcze najbardziej.
Za to, że jest.
On nas w sumie zabrał i on wszystko ogarniał tutaj i ogólnie to, bo w linii tak.
Tak, o! On nas tak, nagrywa nas.
Nic nowego nie zrobiłem.
Dalej barspina nie zrobiłem na twardy.
Zrobiłeś. W linii zrobiłeś rzeczy.
Nie zrobiłem ani trój, ani flipa, ani bara. Ale mam fan i on zrobił dużo rzeczy, więc to się liczy.
A ja nie zrobiłem dalej bara.
Ale jesteś wielki.
Dalej bara nie zrobiłem w linii, zrobiłem podwójne salto, głowa mnie boli. Dziękuję za oglądanie. To the sky!